Czasu na podjęcie decyzji i załatwienie formalności zostało już niewiele.
Bonifikata dotycząca, wynosząca sześćdziesiąt procent dotyczy wszystkich, wszystkie te osoby, które będą objęte ustawą o przekształceniu prawa użytkowania, w, w pra-, użytkowania wieczystego w prawo własności terenów mieszkaniowych zabudowanych, czyli zabudowanych budynkami mieszkalnymi wielorodzinnymi bądź, y, domami jednorodzinnymi. I teraz tak, wszystkie te osoby, które by zechciały skorzystać z bonifikaty, czyli zapłacić opłatę jednorazową, a ta opłata jednorazowa to jest win-, wynik takiego działania, że to jest dwadzieścia razy opłata, którą, ym, wszyscy płacili do trzydziestego pierwszego grudnia osiemnastego roku, czyli taka opłata określona, nazwana wcześniej opłatą za użytkowanie wieczyste, opłatą roczną. I ta opłata roczna, jej wysokość razy dwadzieścia i razy bonifikata, e, sześćdziesiąt procent, no czyli mnoży się ra-, razy zero przecinek cztery. I, mm, te osoby, jeżeli by chcieli skorzystać z tej bonifikaty, to muszą tutaj nam takie oświadczenie zgłosić, jednorazowe. Może to być napisane naprawdę bez żadnego formularza. Można, jak ja to mówię, napisać to od serca, że mm, jest taka gotowość zapłaty takiej opłaty. I tą opłatę, i to jest ważna rzecz, że wnosimy do końca grudnia tego roku, bo bonifikata, którą radni, e, tutaj uchwalili na rzecz takiego przekształcenia, jest terminowa do końca tego roku. Jeżeli ktoś nie zadeklaruje albo zadeklaruje i nie zapłaci takiej kwoty, to będzie musiał przez dwadzieścia lat płacić tą opłatę roczną w wysokości, tak jak już wcześniej powiedziałam, tej opłaty rocznej, która ona była, mm, wiązała się do końca, y, trzydziestego pierwszego grudnia osiemnastego roku.
Większość osób, których dotyczy ta specustawa w Bełchatowie, takie informacje w formie pisemnej już otrzymała.
Już właściwie kończymy wysyłkę. Jeszcze, jeszcze mamy jeden blok, który jest w trakcie, bo roznosimy te zaświadczenia. Pracownicy urzędu roznoszą, dostarczają do, do każdego mieszkania, w którym to użytkowanie wieczyste jest ustanowione, a żeby tutaj przyspieszyć to, ten, tą część formalności, jest to zaświadczenie. Wszyscy jesteśmy, do tej pory byliśmy przygotowani czy przyzwyczajeni do decyzji administracyjnej. To jest specustawa, więc inna forma, jest to zaświadczenie i to zaświadczenie jest istotne i ono tutaj mm, odgrywa właśnie tą rolę przekształceniową, czyli przekształ-, stanowi to o tym przekształceniu i przypomnę tylko, że ludzie, czyli mieszkańcy, nie muszą iść do sądu, wszystko za te formalności załatwia urząd.
Obowiązkowo każdy, kto chce skorzystać z bonifikaty, musi złożyć taką deklarację pisemnie. Może to zrobić, korzystając z gotowego druku lub pisząc odręcznie. Deklarację należy zostawić w biurze podawczym urzędu.
Możemy też mailowo wysłać adres Mailowy wydziału to jest geodezja małpa u m kropka belchatow kropka p l. Również w takiej formie przyjmujemy takie oświadczenia.
Opłatę należy uiścić do końca roku. Można to zrobić w kasie urzędu, tu płatność jedynie gotówką lub przelewając pieniądze na wskazany numer konta bankowego.